Profesjonalne rękawice do jazdy to jest koszt około sto trzydzieści do trzystu złotych, jednak przy sim racingu małe mamy szanse w domu, że staniemy w płomieniach, więc nie potrzebujemy atestów i dzisiaj postaram się Wam pokazać, jak można takie rękawice kupić znacznie taniej. Stoisko rowerowe. Wybór do koloru, do wyboru jedny z tych rękawic będą na pewno dla Was. To są te rękawice, które kupiłem ostatnio, o które tak często pytaliście. siedemdziesiąt złotych na stoisku rowerowym. Problem jest tylko w rozmiarówce. Ja mam no nie najmniejszą łapę. Ostatnio wziąłem sobie hmm, chyba dwa X L, bo wydawały się ciasne. To jest w nich problem, chyba w zależności od ręki, że jest problem je założyć, ale potem jak wziąłem trzy X L, wcale nie były y, szersze, ale były znacznie dłuższe, także palce mi się kończyły gdzieś tutaj. Potem na przykład na padzie ciężko było. To jest rozmiarówka L. No tak ledwo, ledwo spróbuję, mm, spróbuję X L. Jeżeli będziecie je mierzyć, to tak jak mówię, przede wszystkim sprawdźcie palce, nie? Bo one nie są wiele szersze. No tu już mam taki delikatny luz, ale, ale nie są aż tak opinające, więc dla mnie, um, dla mnie X L na pewno. Dobra, i teraz pójdziemy na coś tańszego. Także biorę jedną parę dla siebie i jedną dla Was. E, są również czarne jakby co. Akcesoria jeździeckie. Dokładnie takie same jak na rower, tylko tańsze. Te są elastyczne, także tutaj rozmiar nie będzie miał aż takiego znaczenia. Do jazdy zupełnie wystarczy. Tutaj brakuje akurat tej poduszki, które, które mają te żółte, ale palce są antypoślizgowe, także zupełnie wystarczy. E, Dobra, biorę również jedne dla siebie i jedne dla Was. Tutaj akurat nie mam wyboru co do koloru, także będą czarne, bardziej dyskretne. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, jeździeckie akcesoria, tak? Dokładnie.
Także mamy dwie pary rękawic, taniej niż jedna para teoretycznie profesjonalnych, zawodowych. Najtańsze czterdzieści złotych, przypominam, takie, żeby po prostu trzymać kierownicę. No i to za sześćdziesiąt, już trochę lepsze, one również na przykład do go-kartów, ja je używam i bardzo fajnie się sprawdzają. E, więc dwie pary w cenie praktycznie stu złotych, ale u mnie możecie je mieć za darmo. Wystarczy w niedzielę o szesnastej być na wyścigu, który będę organizował dla wspierających kanał. E, dwie pary rękawic pójdą, powiedzmy pierwsze, drugie miejsce. Niedziela, godzina szesnasta, wyścig w Gran Turismo dla wspierających kanał Norman Power G T. Do zobaczenia.